Z tyłu za mną jest plac budowy bardzo takiego ważnego dla Wołomina strategicznego przedsięwzięcia poszukiwanie wód termalnych. Bardzo cieszymy się, że nasze wieloletnie starania i takie strategiczne myślenie o przyszłości Wołomina nabiera już realnego kształtu. Wniosek w pilotażowym, bardzo ważnym programie rządowym złożyliśmy już jakiś czas temu i jeszcze przed kryzysem energetycznym, bo rzeczywiście warto wykazać się roztropnością i skorzystać z dofinansowania, bez którego pewnie nie podjęlibyśmy się tego wyzwania. Większość pieniędzy, które zapłacimy wykonawcy za, te, za tę usługę, pochodzi z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Podejrzewam, że w normalnych okolicznościach gmina, gminy nie byłoby stać na sfinansowanie takiego przedsięwzięcia. Jest ono strategiczne i przyszłościowe. Od dziesiątego marca zacznie się tutaj naprawdę bardzo intensywna praca. Pewne uciążliwości dla mieszkańców pojawią się, ale mówimy o tym już od dłuższego czasu. Przygotowujemy swoich mieszkańców na, na te trudności, za które bardzo serdecznie przepraszamy.